Gromadzimy się dzisiaj w naszej parafii, aby Bogu podziękować z wszystkimi mieszkańcami naszej gminy za Jego dary, za plony, którymi nas obdarzył. Chcemy to święto przeżywać w duchu dziękczynienia, razem z dziękczynieniem za wzię- niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, za zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a więc za cud nad Wisłą i za Wojsko Polskie, które służy naszemu narodowi.
Przeżywamy dzisiaj także uroczystość dziękczynienia Bogu za plony. Jednym takim pięknym plonem, któremu na imię Maryja czcimy dzisiaj w tej Najświętszej Ofierze, w tym dzisiejszym święcie. I z tego, że została wziętą do nieba jako ten plon ludzkości, ale plon wiary i posłuszeństwa Bogu, z tego się cieszymy. Cieszymy się także z tych plonów, którymi Bóg obdarzył. Stąd rolnicy dziś przynoszą na tę uroczystość te piękne wieńce żniwne. Przynoszą chleb i inne owoce, owoce pracy rąk swoich, aby w ten sposób wyrazić Bogu wdzięczność za plony ziemi, za dary, których udzielił. Bo przecież od chwili zasiewu, od jesieni najczęściej prosimy Boga przy różnych okazjach, aby dał wzrost, dał stosowną pogodę, by ziemia owocowała, by nie było głodnych i głodujących na ziemi. Za to, że Bóg obdarzył swoimi darami, dziś braci, wśród braci rolniczej, wśród nas tutaj zgromadzonych z naszymi władzami samorządowymi, Bogu serdecznie dziękujemy. Każdy przynosi swój plon swojego życia. Maryja plon wniebowzięcia. Gospodarze póki co przynoszą wieńce żniwne, chleb i owoce pracy swojej. A inni? Każdy według swoich poczynań, według swojego życia.
Kochani, jesteśmy świadomi tego, że nie zawsze te nasze owoce pracy rąk ludzkich są doskonałe i że nie zawsze zasługują na wzięcie do nieba. Kilka tygodni temu wielu z nas zadrżało z przerażenia. Rodzinie pod Wejherowem chciało odebrać, chciano odebrać jedenaścioro dzieci z powodu biedy w domu i nieobecności w szkole. A dzieci chodziły z rodzicami do lasu zbierać luno leśne, by pomóc utrzymaniu rodziny. Dopiero szybka interwencja Stowarzyszenia Rodzicielstwa Zastępczego Nasze Gniazdo zatrzymała haniebną akcję. Takie fakty krzyczą, głośno krzyczą, bo mają twarz dziecka. A w ubiegłym dwa tysiące czternastym roku odebrano rodzicom siedemset siedemdziesiąt jeden dzieci. O siedemset siedemdziesiąt jeden za wiele. Kto takiego czynu chce się dopuszczać, nie może przynieść dobrego owocu, bo dom rodzinny, bo miłość rodzicielska jest tą, która owocuje i przynosi dobre plony. A jeśli w czymś nie domaga, to społeczność nasza potrze- powinna dopomóc. Tym bardziej, że dla innych pieniądze chcą znaleźć, a dla prawowitych rodziców i rodzin często ich brak. Podziękowaliśmy Bogu, myślę, że zrobiliśmy to z pełnym zaangażowaniem, w duchu pełnej wdzięczności.
Dziękuję wszystkim obecnym. Zwłaszcza chciałbym podziękować, pozwólcie, rolnikom, gospodarzom, bo to przecież ich trud, ich praca, ich poświęcenie, często niedoceniane, często wyszydzane, a niejednokrotnie niestety także wykorzystywane. Dlatego, drodzy gospodarze, za to wasz, za tą waszą postawę, za waszą pracę serdecznie dziękuję. Bóg zapłać serdecznie. Bo gdyby nie to, że wy pracujecie na roli, wy ją uprawiacie, dzisiejszego święta w takim wymiarze by nie było.
Witam Państwa bardzo serdecznie w Grodzicznie na święcie plonów gminy Grodziczno. Proszę Państwa, rozpoczynamy część oficjalną dzisiejszego święta plonów. Na naszą uroczystość zaproszeni zostali i bardzo nam miło powitać posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Zbigniewa Babalskiego wraz z małżonką. Witamy serdecznie. Witamy gospodarza naszej gminy wraz z małżonką, wójta gminy Grodziczno, pana Tomasza Szczepańskiego. Witamy serdecznie panią Urszulę Plit, przewodniczącą Rady Gminy Grodziczno. Pana Kazimierza Wiśniewskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Nowomiejskiego. Pana Andrzeja Ochlaka, starostę nowomiejskiego. Panią Katarzynę Trzaskalską, wicestarostę nowomiejskiego. Pani Maria Jędrzejewska prowadzi gospodarstwo rolne wraz z mężem. Matka pięciorga dzieci. Gospodarstwo specjalizuje się w produkcji roślinnej, głównie w uprawie zbóż. Ponadto przez dwadzieścia lat prowadzi działalność gospodarczą, sklep wielobranżowy. Udziela się pracom społecznym, jest członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Grodzicznie. Natomiast pan Tadeusz Góralski prowadzi wraz z żoną gospodarstwo rolne, ojciec pięciorga dzieci. Gospodarstwo specjalizuje się w produkcji roślinnej. Oprócz gospodarstwa przez trzydzieści lat posiada działalność gospodarczą, firmę usługowo-handlową. Pomimo iż dużo czasu poświęca pracy w gospodarstwie oraz prowadzeniu działalności, udziela się społecznie, jest prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej.
Drodzy rolnicy, dostojni goście, szanowni Państwo, czcigodni księża. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejsze dożynki gminno-parafialne. Obchodzimy dziś dzień święto plonów naszej ziemi. To radość i dziękczynienie, jak również odpoczynek po ciężkiej, trudnej, całorocznej pracy. Szanowni Państwo, dożynki to jeden z najpiękniejszych dni każdego rolnika. To dzień, kiedy dziękujemy za zbiory, za zebrane plony.
W tych dojrzałych tu wieńcach pięknych kryje się nie tylko radość z pomyślnie zebranych żniw, ale również wdzięczność i dziękczynienie za zbiory, a przede wszystkim ciężka i codzienna praca, troska mieszkańców wsi oraz głębokie przywiązanie do ziemi, do roli i do tradycji. Na przestrzeni wieków dożynki zmieniały swój charakter, ale tak jak i dawniej, tak i dziś, szanowni Państwo, są bardzo ważne dla wszystkich, dlatego że właśnie przypominają nam, że dzięki ciężkiej pracy rolnika na polskie stoły, na nasze stoły trafia właśnie polski nasz chleb. Drodzy rolnicy, to właśnie chleb i żywność jest owocem waszej ciężkiej pracy, trudu i poświęcenia. Za ten trud, tą ciężką pracę składam wam słowa uznania i podziękowania. Gmina Grodziczno, szanowni Państwo, jest gminą, gdzie rolnictwo jest przodującą gałęzią tak naprawdę rozwoju naszego terenu. I właśnie chyba najwięcej mamy tutaj pięknie rozwijających się rodzinnych gospodarstw, które jeszcze mimo, że są to czasem trudne czasy dla rolnictwa, utrzymują się chyba w największej ilości, jeżeli przeliczając na ilość mieszkańców. Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym dzisiaj w organizację tych dożynek. Chciałbym podziękować również wszystkim tym, którzy robili te piękne wieńce dożynkowe, starostom za ten wręczony piękny bochen chleba. Chciałbym również podziękować wszystkim, szanowni Państwo, którzy dzisiaj tutaj znaleźli chwilę czasu, aby tu z nami dzisiaj być i z nami wspólnie dziękować ludziom i Bogu za plony i za dar, który otrzymujemy.
Pozdrawiam serdecznie, bardzo serdecznie rolników z gminy Grodziczna, Grodziczno, szanownych Państwa, koleżanki i kolegów samorządowców, naszego duszpasterza, który jest współorganizatorem, no i oczywiście szukam pana wójta. Przede wszystkim do niego kieruję te słowa jako reprezentanta gminy Grodziczno, dziękując za zaproszenie i za pamięć. Ta gmina jest mi szczególnie bliska, tak jak często powtarzam, cała ziemia lubawska. Żadna branża Chyba nie jest tak dotknięta zależnością pogody jak e, polscy rolnicy, a więc ro, również rolnicy tutaj w gminie Grodziczno. Jak nie deszcz, nie nawałnice, powodzie, to susza. Musicie się z tym e, zmierzyć, robicie to skutecznie, aczkolwiek jest to przeogromny e, wysiłek, który kosztuje was i wasze rodziny. Z tego miejsca bardzo serdecznie wam za to e, dziękuję. W sposób szczególny, bo jestem od ośmiu lat w Komisji Sejmowej Rolnictwa i Rozwoju Wsi i wiem, z jakimi problemami na co dzień się borykacie. Prawdą jest też, że nie wszystkie te problemy, które powinny być natychmiast zauważane i rozwiązywane, są podejmowane, tylko trzeba po prostu na to może zbyt długo czekać. Ważne, żeby to było skuteczne. Panie wójcie, publicznie pan dzisiaj tutaj zapowiedział, że ten bochen chleba, który pan otrzymał z rąk starostów dożynek, będzie pan dzielił sprawiedliwie i rzetelnie. To jest e, pana debiut. Po raz pierwszy jest pan gospodarzem dożynek. Jestem pewny, że nie po raz ostatni. Zdał pan chyba ten egzamin na piątkę, ponieważ z tego co wiem, to jest pan pierwszym wójtem, nie tylko chyba w regionie warmińsko-mazurskim, ale pierwszym w Polsce, który piętnastego sierpnia robi dożynki w dzień szczególnie ważny dla Polski, dla, dla Kościoła, a dla gminy serdecznie. Życzę panu, żeby sprawiedliwy podział tego chleba był tak dokonany, żeby nikomu, nikomu tego chleba, polskiego chleba na polskich stołach nie zabrakło. Szczęść Boże rolnikom z gminy Grodziczno, szczęść Boże wszystkim ludziom polskiej wsi. Dziękuję bardzo.
Wszyscy dziękowaliśmy Bogu w czasie mszy świętej za dar plonów zbóż, za to, z czego będziemy mogli wypiekać i dzielić chleb przez najbliższy rok. Tutaj dalsza część uroczystości i chciałbym skierować serdeczne słowa uznania i podziękowania dla tych, którzy w naszej tradycji, wielowiekowej tradycji, że mówi się o nich i żywią, i bronią. To są, to jest nasza sól ziemi, rolnicy. Ich przywiązanie do wartości, do polskiej ziemi, do naszej tradycji, do historii jest znane i kultywowane. Oby jak najdłużej, ażeby takich rolników, jakich mamy w tej chwili, nigdy w Polsce nie zabrakło.
Dzisiaj starostowie dożynek wręczyli panu wójtowi chleb. Chleb to symbol życia.
Chleb to symbol radości, obfitości i szczęścia. I wierzę w to, że Pan, Panie Wójcie, będzie dzielił ten chleb sprawiedliwie, aby wszystkim mieszkańcom, począwszy tym od kołyski, po wiek przedszkolny, szkolny, ludziom pracy i emerytom, ludziom starszym, tego chleba nigdy nie zabrakło. A Wam, drodzy rolnicy, składam serdeczne i gorące podziękowania za trudną Waszą pracę, jakże bardzo często niedocenianą. Dziękuję.
Wyróżnieni zostali następujący rolnicy naszej gminy. Cezary Konicz, Grodziczno, Ewa i Waldemar Maliszewscy, Katlewo, Iwona i Krzysztof Raszkowscy, Ostaszewo, Małgorzata i Krystian Król, Kuligi, Teresa i Zbigniew Jarzębscy, Boleszyn, Andrzej Falkowski, Zajączkowo, Wiesław Krezymon, Linowiec, Małgorzata i Tadeusz Wyżlic, Nowe Grodziczno, Monika i Tomasz Gorczyńscy, Trzcin, Maria i Leszek Dąbrowscy, Rynek, Anna i Andrzej Licznerscy, Świniarc, Anna i Janusz Hetnar, Kowaliki, Danuta i Bogdan Dudkowscy, Lorki, Jolanta i Tadeusz Markowscy, Zwiniarz, Katarzyna i Józef Zarzębłowscy, Mroczno, Henryk i Barbara Łukaszewscy, Montowo, Beata i Wiesław Szynaka, Mroczenko.